Zamierzam dalej się kształcić. I no, Pani Aniu, wielką niespodziankę mi dwójka zrobiła.
Strasznie się cieszę. A to pani wpadła na pomysł, żeby brać udział w naszym konkursie dwójki?
Wspaniałą. Tak, tak, będę grała dalej.
No to fantastycznie. Jeszcze 2 tygodnie, jeszcze sporo okazji, żeby wygrać jakąś dokładkę do tego, prawda?
Tak, oglądam zwykle.
Jak już pani...
Kochany program.
Mam tylko prośbę do pani, jak pani już gdzieś pojedzie, to proszę koniecznie wysłać do nas kartkę. Dobrze? Będziemy czekać.
Na pewno to zrobię, na pewno to zrobię.
Dziękujemy, bardzo gratuluję, bardzo serdecznie panią pozdrawiam od całej ekipy programu drugiego, bo tutaj wszyscy się bardzo cieszymy, koledzy za kamerami też trzymają kciuki, się bardzo serdecznie do pani uśmiechają, tak samo jak ci wszyscy, którzy są oczywiście w naszej realizacji, w naszej reżyserce.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam raz jeszcze bardzo, bardzo gorąco, życzę udanych wakacji. A teraz chciałabym powiedzieć, że oczywiście oprócz pani Danuty Rutkiewicz, która wygrała 10 tysięcy złotych, mamy także 4 zwycięzców dnia w naszym wakacyjnym konkursie dwójki. Ich nazwiska za chwilę zobaczymy. A co wygrają? No przede wszystkim jedna z tych osób otrzymuje 1000 złotych, 3 pozostałe odtwarzacze MP3, a także koszulki, kubeczki z logo waszego ulubionego serialu M jak miłość.
Wakacyjny konkurs dwójki trwa. Dziękujemy widzom, którzy wczoraj między 19 a 21 oglądali dwójkę, znaleźli hasło dnia i przesłali je SMS-em. Nagrody dnia otrzymują 1000 złotych, odtwarzacze MP3, Gratulujemy! Nie przegap kolejnej szansy. Znajdź hasło dnia i baw się z nami do 29 sierpnia w wakacyjnym konkursie dwójki.
Fundatorem nagród jest Skok Stefczyka, oferujący pożyczkę wakacyjną.
Gratuluję raz jeszcze przede wszystkim pani Danucie Rutkiewicz z Warszawy, która przed chwilą wygrała 10 tysięcy złotych, a także pozostałym 4 zwycięzcom w konkursie dnia.
Fundatorem nagród jest Skok Stefczyka, oferujący pożyczkę wakacyjną.
Czasem ból jest tak silny, że nie jestem pewna, czy lek pomoże.
By dać Państwu poczucie pewności, stworzyliśmy Ibuprom Max. Ibuprom Max zawiera maksymalną dostępną bez recepty dawkę leku. Szukając pewności, warto sięgnąć po Ibuprom Max.
Ibuprom Max rośnie. Teraz w większym ekonomicznym opakowaniu Ibuprom Max 24. Więcej tabletek, pewność na dłużej. Ibuprom Max. Maksymalna siła daje pewność.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Te dni to nie powód, żeby coś cię ominęło. Masz przecież Always Ultra z unikalnym systemem Duo Action, która bardzo szybko chłonie płyn i zamyka go w środku. Po to, żebyś czuła się pewnie w każdej sytuacji. Always mówi językiem twojego ciała.
W dzisiejszym programie zajmiemy się zagadnieniem grosza. Otóż istnieje grosz za SMS-a w popie.
A do tego najtańszy starter na rynku. 10 zł brutto.
<clears throat> Do widzenia Państwu.
Nie znoszę brzydkich zapachów, ale nareszcie jest Oust. Zwykłe odświeżacze tylko maskują brzydkie zapachy. Oust jest inny, to koniec brzydkich zapachów.
Gdybyś mogła zobaczyć brzydkie zapachy, zauważyłabyś, że niektóre odświeżacze tylko je maskują. Oust usuwa brzydkie zapachy, by twój dom pachniał tak czysto i świeżo.
Jest niesamowity. Pachnie czystością. Oust naprawdę działa. Od razu lepiej.
Nowość. Oust. Koniec brzydkich zapachów.
Lekkie, jedwabiście kawowe Karmi Poema di Caffè. Poczuj smak tajemnicy.
Widziałaś tego nowego? Tego małolata? Podzielił się ze mną kanapką. No i co? Ja też.